To jest świat symboli przede wszystkim, świat podświadomy, to są archetypy, to są rzeczy, które są wspólne wszystkim kulturom. Głównie sny, głównie sny. Ja uważam, że sny są bardzo ważne i pamiętam każdy sen. Wstaję rano, robię szkic i później to wszystko jakby oddaję w kolorze na dużych podobraziach. Rosyjska ezoteryka to jest problem karmy, czyli tego, czy ta karma w ogóle jest, czy jak to wszystko się kręci, dlaczego akurat człowieka spotyka coś takiego, albo że mówi się, że ktoś ma los, a ten los to jest karma, a karma to jest charakter i to wszystko jest powiązane i tam uważam, że jest dobrze wytłumaczone w tej diagnostyce. Tutaj akurat z wielu lat, z różnych cykli, no natomiast to, co je łączy, to są właśnie symbole przede wszystkim, archetypy, różne senne jakieś podpowiedzi. Ja to mówię, że to są takie podpowiedzi od duszy, że dusza człowieka we śnie mówi do niego i czy ten człowiek to zlekceważy, czy nie, to potem może się bardzo jakby odbić, czy sprawdzić w życiu.